Dzień dobry Państwu, Łukasz Paszkiewicz, witam Państwa w środę. Jesteśmy trzeci dzień po wyborach i pora na to, żeby opowiedzieć Państwu, jak wygląda sytuacja, ale w zakresie geopolityki i walut, czyli jak to jest powiązane ze sobą i jak jest widziane zwycięstwo Karola Nawrockiego przez instytucje finansowe. Zacznę od tego, że pierwszy J P Morgan podał, zrobił raport, taki swoją prognozę czy zalecenia dotyczące odnośnie wyników wyborów prezydenckich i J P Morgan potwierdza atrakcyjność Polski jako miejsca do lokowania aktywów, zaleca inwestorom zwiększenie udziału polskich aktywów w ich portfelach, uznaje polski rynek za atrakcyjny, perspektywiczny. J P Morgan rozpisuje się na temat atrakcyjności wycen instytucji finansowych i, e, i zaleca inwestowanie w, inwest-, w instytucje finansowe. Proszę Państwa, jeżeli mówimy o kurs euro-dolara, bo dzisiaj mamy tak naprawdę do czynienia, żeby Państwu nakreślić perspektywę geopolityczną, co oznacza zwycięstwo Karola Nawrockiego w wyborach i o czym tak naprawdę były te wybory. One także były, nie było o sprawach błahych, czyli jakichś tam ideologicznych, związanych, nie wiem, z aborcją czy, czy z seksualnością ludzi. One były bardzo ważne z punktu widzenia tego, gdzie Polska, na jaką współpracę zagraniczną będzie kładła nacisk, na jakie sojusze. Dzisiaj mamy dwa silne obozy, które, można powiedzieć, są, nie chcę powiedzieć wrogo nastawione, ale tak to może wyglądać. To znaczy obóz w Polsce związany z prawą stroną sceny politycznej, czyli Prawo i Sprawiedliwość i Konfederacja, które są nakierowane na politykę transatlantycką, czyli silny sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. I Platformę Obywatelską, która jest nastawiona na silny sojusz z Niemcami i która, tak jak podkreślał to wielokrotnie i premier Donald Tusk, i minister spraw zagranicznych Radek Sikorski we wcześniejszych wypowiedziach, podkreśla przywództwo Niemiec w Unii Europejskiej. I teraz wczoraj wyszedł taki fakt na jaw, niemiecki Handelsblatt ujawnił tajne porozumienie Niemiec i Francji odnośnie integracji Europy i ścisłej współpracy pod przywództwem niemiecko-francuskim w zakresie projektów wspólnych, nawet mają powołać wspólną agencję do spraw innowacji wojskowych, czyli w zakresie wojskowości, sztucznej inteligencji, lotnictwa, komunikacji. Handelsblatt opisuje, że wybór Karola Nawrockiego jest opisywany jako zagrożenie dla tej integracji europejskiej. Przeczytam może yy, cytat za Handelsblattem. Zwycięstwo sceptycznego wobec Unii Europejskiej Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich w Polsce jest porażką wysiłków kanclerza Niemiec Friedricha Merza na rzecz wzmocnienia spójności europejskiej w obliczu ataków ze strony U S A i zagrożenia ze strony Rosji. Tym ważniejsze staje się partnerstwo Niemiec z Francją. Dzisiaj mamy do czynienia z sytuacją taką, że Niemcy porozumiały się z Francuzami i chcą wyprzeć interesy amerykańskie z Europy i przeciwwagą do tego jest silny sojusz polsko-amerykański i to, że i Donald Trump, i jego administracja nawet podczas ostatniego C PAC-u w Jasionce poparło, poparły Karola Nawrockiego i co więcej, pilnowały czy doprowadziły do tego, że te wybory nie zostały kwestionowane czy anulowane. W mojej ocenie, gdyby nie było tego silnego sojuszu, byłoby takie ryzyko wydarzeń takich jak w Rumunii. Ale jest to silne bardzo wsparcie i dzisiaj rozgrywa się gra, bo trzeba powiedzieć, że Polska, proszę Państwa, jest, nie chcę być języczkiem uwagi, ale jest bardzo ważnym partnerem na arenie międzynarodowej w stosunkach Unia Europejska-Stany Zjednoczone. I to nie dlatego tylko, że, my, że nasze P K B równa się wszystkie kraje bukaresztańskiej dziewiątki. Tylko dlatego, że nasze położenie, nasza siła, ale też nasza, można powiedzieć, proszę Państwa, chłonność do tego, do zamówień, do rozwoju jest kluczem dla tych mocarstw. Bo jak wiemy, w zakresie obronności mamy ambicje mieć najsilniejszą armię w Unii Europejskiej. Ta armia musi gdzieś dokonywać zakupów. W związku z tym pytanie, czy będziemy kontynuowali zakupy w Stanach Zjednoczonych, czy będziemy kupować od Niemców i Francuzów. I, i to jest klucz. I dlatego do tego wszystkiego, jak mamy takie szerokie spojrzenie na to, żeby, żeby wiedzieć jeszcze raz, że mamy dzisiaj do czynienia z tymi siłami politycznymi z jednej strony, które są wspierane przez Stany Zjednoczone i to mamy prawą scenę, scenę polityczną i lewa strona, czyli Platforma Obywatelska, można powiedzieć ta grupa dzisiaj rządząca, jest wspierana przez Niemcy. I to też jest widoczne, proszę Państwa, ostatni został wypuszczony raport O B W E po wyborach, ponieważ O B W E obserwowało wybory prezydenckie w Polsce. Ten raport jest druzgocący dla partii rządzącej. O B W E zarzuca nieprawidłowości przede wszystkim we wspieraniu jednego kandydata, czyli chodzi o, o prezydenta Trzaskowskiego. Zarzuca finansowania, czy oczekuje wyjaśnień w zakresie finansowań kampanii wyborczej z zewnątrz, czyli spoza granic Polski.
co jest nie, niedozwolone, zarzuca wpływ krajów obcych, w tym Niemiec, na wybory prezydenckie, co zresztą podkreśla też prasa i francuska, i niemiecka o tym, że w interesie Niemiec jest wspieranie obecnej koalicji i nawet po wyborach, po zwycięskich wyborach Karola Nawrockiego mówi się o tym, że Niemcy powinny przyspieszyć czy wzmocnić wsparcie obecnego rządu, żeby ten rząd w wyborach za dwa i pół roku, jeżeli się utrzyma do tego czasu, odniósł zwycięstwo. I to wszystko, proszę Państwa, też wpływa na kurs euro-dolara, bo oprócz ekonomii jest też polityka. I to widzę, proszę Państwa, w, w komentarzach czy w prognozach banków. Zazwyczaj jest tak, i to też potwierdzam, że banki francuskie analizowały, czy ich analizy kierowały nas w stronę osłabienia euro, z uwagi na fakt, że dla europejskiej gospodarki to wzmocnienie euro, które miało miejsce w miesiącach kwiecień, maj o dziewięć procent w stosunku do dolara, jest niekorzystne z punktu widzenia eksportu. I teraz dzisiaj Credit Agricole ostrzega, że euro jest notowane z zauważalną premią w stosunku do różnic stóp procentowych i model wartości godziwej walut Credit Agricole zasugerował, czy dał sygnał do zajęcia pozycji krótkiej na sprzedaż eurodolara. Credit Agricole oczywiście zakłada, że właśnie na to też może mieć wpływ to, że będzie słabsze od oczekiwań dane dotyczące inflacji, że mogą wywrzeć one na, pre-, na presję na euro, czyli Credit Agricole zakłada, że euro powinno się osłabić. I drugim ważną też bardzo ciekawy raport, długi raport, dał Wells Fargo, który twierdzi, że euro-dolar może, oczywiście teraz krótkoterminowo może się umacniać, ale już w okresie dwa tysiące dwudziestym szóstym roku spadnie do zero przecinek osiem i mocno to bardzo mądrze argumentuje. Argumentuje tym, że po pierwsze obecnie w Stanach Zjednoczonych jest to lekkie spowolnienie gospodarcze, też ob-, taka polityka Fed i polityka Fed, która będzie doprowadzała do obniżki stóp procentowych, może właśnie osłabić dolara, ale zwraca uwagę też Wells Fargo na słabą sytuację w strefie euro, bo jak zakłada, że wzrost gospodarczy światowy P K B w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie na poziomie dwa i pół procent, to w Unii Europejskiej zero przecinek siedem. Jeżeli zakładamy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wzrost gospodarczy globalny na dwa przecinek cztery, to w Unii powyżej jednego procenta. W związku z tym widzi też problemy Unii Europejskiej i zakłada to, że w Stany Zjednoczone w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wejdą na ścieżkę, na ścieżkę wzrostu, jeśli chodzi o perspektywy gospodarki Stanów Zjednoczonych, a euro będzie miało, będzie miało problem. Wells Fargo zakłada także, że lekko ulegną osłabieniu waluty związane, powiązane z surowcami. Oto są takie waluty już jak dolar kanadyjski, australijski, nowozelandzki, ale prognozuje w dalszym ciągu roku, do końca roku dwa tysiące dwudziestego piątego dalsze umocnienie jena. Pamiętacie Państwo, jak na, na koniec roku dwa tysiące dwudziestego piątego mówiłem o takich walutach bezpiecznych w tym roku i wspominałem wtedy, że według mnie będą to waluty jen i frank de facto. I jen kontynuuje. Co do franka, to Credit Agricole prognozuje, że po tej aprecjacji silnej franka można spodziewać się też jego osłabienia, co może wynikać z tych zluzowania globalnych napięć. Natomiast jeszcze jeśli chodzi o euro-dolara, Bank Mitsubishi dalej uważa, że doj-, a przede wszystkim, że dojdziemy do fazy konsolidacji, a po tej fazie konsolidacji uważa, że do końca roku nastąpi wzrost, dalszy wzrost euro. Także mamy podzielone bardzo opinie na temat wzrostu euro-dolara. Natomiast jeśli chodzi o polskiego złotego, to analitycy, czy prognozuje się jednak osłabienie naszej złotówki zarówno w stosunku do euro, dolara i dolara do końca roku, co może być właśnie spowodowane tym, że na dzień dzisiejszy polski złoty jest walutą, walutą bardzo, bardzo silną. Oczywiście dochodzą u nas także takie oprócz pozytywnych wieści, które chciałem, które chciałem Państwu przekazać, czyli z tym, że rynek kapitałowy jest atrakcyjny dla Stanów Zjednoczonych i Stany Zjednoczone otwierają się na polski rynek kapitałowy, to oczywiście mogą wystąpić u nas problemy. Problemy związane, tak jak mówiłem, z bardzo dużym deficytem budżetowym, problemy związane z tym, że to co mówiłem, jeżeli nastąpi przyspieszenie realizacji planów, to co wskazywały między innymi francuski Le Monde podczas wyborów prezydenckich wskazywał na to, że istnieje porozumienie pomiędzy Ursulą von der Leyen a premierem Donaldem Tuskiem, czego Donald Tusk nie zaprzeczył w wywiadzie z redaktorem Rymanowskim w Polsacie, że istnieje to porozumienie odnośnie niemówienia w okresie kampanii wyborczej, nie poruszania tematów, które mają przyspieszyć po wyborach, czyli na temat migracji, czyli zwożenia nam tutaj Afrykanów, czy tam dawnym językiem literackim murzynów, jak to mawiał jeden z naszych pisarzy, i przyspieszenie Zielonego Ładu i Mercosuru. Czy do tego nastąpi w związku z wyborem nowego prezydenta, to trudno mi powiedzieć. Mamy na razie małe zawirowania na scenie politycznej. Jesteście Państwo pewnie świadkami, znacie Państwo wypowiedzi niektórych koalicjantów, między innymi marszałka seniora, pana Marka Sawickiego, który dosyć w słowach prostych, zrozumiałych i konkretnych stwierdził, że czas na nowego premiera. Mamy wypowiedzi posła Michała, senatora, przepraszam, Michała chyba Kamińskiego, jest wicemarszałkiem Senatu, który stwierdził, że także jest za tym, żeby dokonać zmiany prezesa Rady Ministrów. W związku z tym mamy wotum zaufania głosowane w następnym tygodniu.
Co do tego czasu się wydarzy i czy to zmieni kurs i na ile to zmieni kurs rządu, to zobaczymy. Natomiast no, na pewno bardzo ciekawy czas przed nami, jeśli chodzi o komentowanie zarówno sytuacji geopolitycznej, jak i, jak i rynku walutowego. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i pozdrawiam.